Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
Faith only appropriates what God has already provided by grace.
Wiara tylko przywłaszcza sobie to, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
If grace hasn't provided it, your faith doesn't make God do anything.
Jeśli łaska czegoś nie zapewniła, twoja wiara nie sprawi, że Bóg to zrobi.
Once I learned that I already had everything that God was ever going to give me, everything just started coming into place.
Kiedy dowiedziałam się, że już mam wszystko, co Bóg może mi kiedykolwiek dać, wszystko zaczęło się układać.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm continuing to teach on a series.
Dzisiaj kontynuuję nauczanie z serii.
This is now the middle of my third week of teaching on a subject that I've entitled, You've Already Got It.
To środek mojego trzeciego tygodnia nauczania na temat, który zatytułowałem Już to masz.
This is one of my favorite things to teach on.
To jeden z moich ulubionych tematów do nauczania.
This has radically changed my whole relationship with God.
To radykalnie zmieniło całą moją relację z Bogiem.
Instead of asking God to do things, I found out what He's already done, and I just receive it.
Zamiast prosić Boga, by coś zrobił, dowiedziałem się, co już zrobił i po prostu to przyjąłem, przyjąłem swoją pozycję w Chrystusie i zacząłem rozkazywać temu, co jest prawowicie moje, aby się spełniło.
I take my position in Christ and begin to start commanding the things that are rightfully mine to come to pass. Now, I know that that approach is radically different, and many people immediately dismiss this as, well, you can't command the power of God.
Wiem, że takie podejście radykalnie się różni i wielu ludzi natychmiast je odrzuca, ponieważ nie można rozkazywać Bożej mocy.
I used a verse on yesterday's program out of Isaiah chapter 45, verse 11, where he said, concerning the works of my hands, command ye me.
We wczorajszym programie użyłem wersetu z Księgi Izajasza 45:11, który mówi: a co się tyczy dzieł moich rąk, rozkazujcie mi.
And I was explaining that in the same way that we command electricity to do things, it's not because we are the source.
Wyjaśniłem, że tak samo jak rozkazujemy elektryczności, żeby działała, nie dlatego, że my jesteśmy źródłem, nie dlatego, że jesteśmy więksi, że możemy włożyć żarówkę do ust i sprawić, że się zapali.
It's not because we are greater, you know, that we can put a light bulb in our mouth and make it come on. No, we aren't the power source, but the power source generates the power, delivers it to us, and it's at our command.
Nie, nie jesteśmy źródłem mocy, ale źródło mocy generuje moc, dostarcza ją nam i ona jest na nasze polecenie.
We have to flip the switch.
To my musimy przełączyć włącznik.
And you could call the power company and beg for them to come turn on your electricity.
Możemy zadzwonić do firmy energetycznej i błagać, żeby przyszli włączyć ci prąd, ale oni tego nie zrobią.
They won't do it. They generate it, they deliver it into your home, but you have to flip the switch.
Oni ją generują, dostarczają ją do twojego domu, ale ty musisz przełączyć włącznik.
And in a sense, that's what I'm talking about with the power of God.
I w pewnym sensie o tym właśnie mówię w kontekście Bożej mocy.
We aren't the power source. God is the power source, but instead of just begging Him to touch us and to do something, instead what we do is say, Father, thank you that you've already provided healing, deliverance, joy, peace.
My nie jesteśmy źródłem mocy. Bóg jest źródłem mocy, ale zamiast Go błagać, żeby nas dotknął i coś uczynił, zamiast tego mówimy: Ojcze, dziękuję Ci, że już zapewniłeś uzdrowienie, wybawienie, radość i pokój. Po prostu bierzemy nasz autorytet i używamy tego autorytetu, aby rozkazywać Bożej mocy, żeby się zamanifestowała.
And we just take our authority and we use that authority and command the power of God to manifest. You have to get this attitude.
Musisz przyjąć taką postawę.
Quit being a beggar and start being an enforcer, a person who commands what Jesus has already provided to come to pass.
Przestań być żebrakiem, a zacznij być tym, który narzuca. Osobą, która rozkazuje, aby to, co Jezus już zapewnił, stało się rzeczywistością.
You know, many, many years ago, I think that this was around 2001.
Wiele, wiele lat temu, myślę, że to było około 2001 roku, nie jestem pewny daty, ale to było chyba w 2001 roku.
I'm not exactly sure of the dates, but it was, I think, 2001. I was ministering at Rich and Dorothy Van Winkle's church In
Usługiwałem w kościele Richa i Dorothy Van Winkle.
W Teksasie, w rejonie Dallas-Fort Worth, chyba w Lewisville.
Texas, in the Dallas-Fort Worth area. I think it's Lewisville. And I was ministering at the church, and I was talking on this exact subject, and I took the teaching that I've already used last week about the balance between grace and faith, and I was applying it specifically to healing and saying that many people are believing that, we just ask God and then we wait on God, like people wait on a bus.
Usługiwałem w tamtym kościele i mówiłem dokładnie na ten temat. Wziąłem nauczanie, którego użyłem już w zeszłym tygodniu na temat równowagi między łaską a wiarą i zastosowałem je konkretnie do uzdrowienia, mówiąc, że wielu ludzi wierzy, że prosimy Boga, a potem czekamy na Boga, tak jak ludzie czekają na autobus.
In other words, I've already asked, now I'm just waiting on God.
Innymi słowy, ja już poprosiłem, teraz tylko czekam na Boga.
In God's time, I'll be healed.
W Bożym czasie zostanę uzdrowiony.
And I was using that example, and that is not accurate.
Używałem tego przykładu i to nie jest właściwe.
When the scripture says, like in Isaiah chapter 40, that they that wait upon the Lord shall renew their strength.
Pismo mówi, jak w Księdze Izajasza w rozdziale 40, że ci, którzy oczekują Pana, nabiorą nowych sił, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec, a się nie zmęczą, będą chodzić, a nie ustaną.
They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. That's not talking about waiting in the sense that now you've done your thing and you're waiting on God to respond to you.
Tu nie chodzi o czekanie w tym sensie, że teraz zrobiłeś swoje i czekasz na to, aż Bóg ci odpowie.
No, it's talking about waiting like a waiter waits on a customer.
Nie, tu chodzi o czekanie, tak jak kelner czeka na klienta.
That that waiter is sitting there looking at you and anticipating your every need and asking, do you want some more water?
Kelner siedzi patrząc na ciebie, przewidując każdą twoją potrzebę, pytając, czy chcesz jeszcze wody, czy jest coś jeszcze, czy chcesz deser.
Is there anything else? Do you want dessert? They are constantly paying attention.
To on nieustannie zwraca na ciebie uwagę, jest na tobie skupiony.
They are focused upon you.
O to tutaj chodzi.
This is what it's talking about. It's not talking about that we just are sitting here, well, I'm just waiting on God to move.
Nie o to, że siedzimy i czekamy na ruch Boga. Nie, Bóg już się poruszył.
No, God has already moved.
Bóg nie jest tym, na którego czekamy.
God is not the one that we are waiting on.
To Bóg czeka na nas, abyśmy uwierzyli w to, co Jego Słowo mówi, że On już zrobił.
God is waiting on us to believe what His Word says He's already done.
Jego ranami zostaliśmy uzdrowieni.
By His stripes we were healed. And He's waiting on us to believe and to take our authority and start using that power to command His power and command our bodies to respond.
On czeka na nas, abyśmy uwierzyli, wzięli nasz autorytet i zaczęli używać tej mocy, aby rozkazywać Jego mocy i aby rozkazywać naszym ciałom, żeby odpowiedziały.
So I was teaching on this.
Tak więc nauczałem o tym i na widowni była kobieta, Chris Oszenski, a jej córka, Niki Oszenski, miała, to długa historia, ale przeżyli wypadek samochodowy i z tego powodu miała fibromialgię, wrażliwość na środowisko, najróżniejsze problemy i od czasu, gdy miała 14 lat, kiedy to się stało, do czasu, kiedy ją poznałem, miała 19 lat i przez 5 lat jej stan stopniowo się pogarszał i doszło do miejsca, w którym mamy to wszystko na DVD.
And there was a woman in the audience, Chris Oshinsky, and her daughter, Nikki Oshinsky, had, anyway, it's a long story, but they had an automobile accident, and because of that, she had fibromyalgia, environmental sensitivities, all kinds of things. And from the time of 14, when that happened, until at this time that I met her, she was 19 years old. For 5 years, she'd gotten progressively worse, and she was to a place to where we have all of this on a DVD, and she was actually, her doctor on the DVD said that he didn't expect to see her at the appointment the next week.
Jej lekarz powiedział, że nie spodziewał się zobaczyć jej na wizycie w następnym tygodniu.
I mean, she was down to skin and bones.
To była sama skóra i kości.
She couldn't lift her hand.
Nie mogła podnieść ręki, nie mogła chodzić, nie mogła umyć włosów, nie mogła umyć zębów, nie mogła sama pójść do łazienki.
She couldn't walk. She couldn't brush her hair, couldn't brush her teeth, couldn't go to the bathroom by herself. She was basically invalid.
W zasadzie była inwalidką.
And she had a great relationship with the Lord.
Miała wspaniałą relację z Panem i miała wizje, w których Pan ją uzdrawiał, ale myślała, że to będzie stopniowe i czekała tylko na Boży czas.
And she had seen visions of the Lord healing her, but she thought it was going to be progressive, and she was just waiting on God's timing. And so her mother, Chris Oshinsky, brought this teaching back to her, and when she Heard me saying that you can command it and that you can make things speed up, she was a little offended at first because she thought that God had told her it was going to be a progressive healing.
Jej matka, Chris Oszenski, przyniosła jej to nauczanie Kiedy po raz pierwszy usłyszała ode mnie, że możesz to nakazać i że możesz sprawić, że sprawy nabiorą tempa, na początku poczuła się trochę urażona, ponieważ myślała, że Bóg powiedział jej, że to będzie stopniowe uzdrowienie, więc zapytała o to Pana, a Pan powiedział: Niki, to dlatego, że właśnie o to wierzyłaś, właśnie tam była twoja wiara, a Bóg spotka się z nami w miejscu naszej wiary, ale powiedział, jeśli możesz w to uwierzyć, możesz przyjąć to uzdrowienie w tej chwili.
So she asked the Lord about it, and the Lord said, Nicky, it's because that's what you were believing for. That's where your faith was. And God will meet us where our faith is. But He said, if you can believe it, He says you could receive this healing right now. By my stripes you were healed. So anyway, that prepared her heart. I went over to her house. I prayed for her.
Moimi ranami zostałaś uzdrowiona.
And I tell you, it was miraculous.
To przygotowało jej serce. Poszedłem do jej domu, pomodliłem się za nią i mówię wam, to było cudowne.
Nikki, who couldn't even lift a hand, couldn't do anything, she just got so mad.
Niki, która nie mogła nawet podnieść ręki, nie mogła nic zrobić, tak się rozzłościła.
She got so violent that she was going to take this healing, that she was going to command her body to respond.
Była w tym taka agresywna, zamierzała przyjąć to uzdrowienie, zamierzała rozkazać swojemu ciału, aby odpowiedziało.
Even though she couldn't lift her hand, she raised her hand, threw it across my chest, knocked me <laughs> out of the way, and she stood up and started walking.
Mimo że nie mogła podnieść ręki, podniosła rękę, rzuciła nią w poprzek mojej klatki piersiowej, odsunęła mnie z drogi, a sama wstała i zaczęła chodzić.
And I tell you, it's one of the greatest examples of this that I've ever seen.
Mówię ci, to jeden z najwspanialszych tego przykładów, jaki kiedykolwiek widziałem.
And you know, Nikki, she loved God with all of her heart. She was seeking the Lord.
Niki kochała Boga z całego swojego serca, szukała Boga, miała dobre nastawienie, nie narzekała i nie skarżyła się, ale wiara opiera się na wiedzy.
She had a good attitude. She wasn't griping and complaining, but faith is based on knowledge. She had the wrong thinking that she was just waiting on God, and yet God was waiting on her.
Ona miała błędne myślenie, że to ona czeka na Boga, a jednak to Bóg czekał na nią.
It changed her life.
To zmieniło jej życie i mówię ci, to zmieni twoje.
And I tell you, it would change yours. There are people watching this that you have needs, and you are coming to God and you're praying, but you aren't standing as a person that has been given authority and power, and you're coming to God as a beggar, or like this the instructor in our school, you're trying to get an unsecured loan.
Są ludzie, którzy to oglądają, którzy mają potrzeby. Przychodzisz do Boga i modlisz się, a nie stajesz jako osoba, której dano autorytet i moc, a przychodzisz do Boga jako żebrak albo, jak powiedział wykładowca w naszej szkole, próbujesz uzyskać niezabezpieczoną pożyczkę.
You have no rights, no privileges.
Nie masz żadnych praw, żadnych przywilejów, tylko błagasz zamiast uznać, że masz prawo, pełne prawo przyjąć te rzeczy od Boga i że masz autorytet i moc.
You're just begging instead of recognizing that you got every right to receive these things from God and that you have the authority and the power. You know what I'd like to do is during the rest of today's broadcast, I'd like just to play a little bit of Nikki's testimony.
W czasie dzisiejszego programu chciałbym pokazać Ci fragment świadectwa Niki. Trwa ono prawie godzinę, więc nie mamy czasu na całość, ale zostanie ono zredagowane i dostaniesz coś w rodzaju krótkich notatek.
It's nearly an hour long, and so we don't have time for all of it, but they'll edit it and just give you kind of the cliff notes of it. And I tell you, this will bless you.
Mówię Ci, że to Cię pobłogosławi.
And remember that not only this teaching and the books and all of this, but Nikki's video, all of these things are available to you.
Pamiętaj, że nie tylko to nauczanie, książki, ale także wideoniki, to wszystko jest dla Ciebie dostępne.
So watch this, and at the end of our program, we'll share with you about how you can receive these materials.
Obejrzyj to, a na koniec naszego programu podzielimy się z Tobą tym, jak możesz otrzymać te materiały.
The beginning of it was I was 14 years old, and we had gone to Wednesday night service.
Zaczęło się, kiedy miałam 14 lat. Wracaliśmy ze środowego nabożeństwa.
Two cars in front of us went out of control, hit the median, and came bouncing off the median across us, now going sideways, backwards, and every way except for forward.
Dwa samochody przed nami straciły kontrolę, wjechały na pas zieleni i odbijając się od niego wróciły na pas przed nami, jadąc w poprzek, do tyłu, wszędzie tylko nie do przodu.
And I slowed down.
The accident, what a weird thing to have happen on the way home from church.
Zwolniłem. Wypadek? Co za dziwne wydarzenie w drodze powrotnej do domu z kościoła.
I mean, life is wonderful, and then all of a sudden, bang.
Życie jest wspaniałe, a tu nagle bum.
We were hit right where I was.
Uderzyło nas dokładnie w miejsce, na którym siedziałam.
The car hit us from behind. We spun around.
Samochód uderzył w nas od tyłu, obróciło nas.
I slammed against the window. Then we came to a screeching halt.
Rozbiłam się o okno, a potem zatrzymaliśmy się z piskiem opon.
We couldn't hardly talk because of the fear of the accident.
Nie byliśmy w stanie rozmawiać ze strachu wywołanego wypadkiem.
It was raining, it was dark, there were other cars involved.
Padało, było ciemno, brały w tym udział inne samochody.
We just lumped up in the back seat and started singing.
Siedzieliśmy na tylnym siedzeniu i zaczęłyśmy śpiewać, że wszystko będzie dobrze.
Everything's going to be all
Right.
When the ambulance arrived and the police arrived, Mom was in the back seat trying to comfort me, and we were singing, I've got a feeling everything is going to be all right.
Kiedy przyjechała karetka i policja, mama siedziała na tylnym siedzeniu, próbując mnie pocieszyć. Śpiewałyśmy, mam przeczucie, że wszystko będzie dobrze.
I'm going to cry.
Będę płakać.
As the ambulance went on, and I knew in my spirit that something had changed, but I knew it was going to be all right.
Kiedy jechała karetka i w swoim duchu wiedziałam, że coś się zmieniło, ale wiedziałam, że wszystko będzie dobrze i śpiewałam dalej.
I went on.
Podróże do uzdrowienia. Historia Niki. Pojawiają się objawy.
About 6 months after the accident, I had a pain in my left hip, and it just started hurting and hurting.
6 miesięcy po wypadku pojawił się ból w lewym biodrze. Zaczęło boleć i bolało.
Not only was her hip hurting, but she had other weird symptoms, like her legs would be cold and the trunk of her body would be hot.
Nie tylko bolało ją biodro, ale miała też inne dziwne objawy. Miała zimne nogi, a tułów gorący.
So we went to the doctor that everybody goes to for sniffles and sprained ankle and all that.
Poszliśmy do lekarki, do której wszyscy przychodzą z katarem i skręconą kostką.
And she took x-rays and poked around on my leg and said, I can't find anything wrong with you.
Zrobiła prześwietlenie, zbadała mi nogę i powiedziała: nie mogę znaleźć nic, co byłoby z tobą nie tak, więc wróciłam do domu.
So I went home, and the pain got worse and worse. It eventually spread throughout my entire body.
Ból stawał się coraz gorszy i gorszy, aż w końcu rozszedł się po całym moim ciele.
There were some points where Chris and I looked at each other and said, where's this going to go?
Były chwile, w których patrzyliśmy na siebie z Chris i pytaliśmy, dokąd to zmierza?
One of the things that I noticed early that stopped was natural crying.
Jedną z rzeczy, które wcześniej zauważyłam, że się zatrzymały, był naturalny płacz.
Nikki didn't cry when she was in pain.
Niki nie płakała, kiedy ją bolało.
She would lay in pain, but she quit crying after not too long.
Leżała pogrążona w bólu, ale dość szybko przestała płakać.
One day she told me, though, she said, Mom, if I ever start crying, I'm never going to stop.
Pewnego dnia powiedziała mi: mamo, jeśli zacznę płakać, nigdy nie przestanę, ból jest zbyt silny.
It just hurts too much.
Po 2 latach poszłam do reumatologa, z którym widziałam się rok wcześniej.
After about 2 years, I went to a rheumatologist, which I had seen the year before and had given me the diagnosis of fibromyalgia, which is the sister to
Zdiagnozował u mnie fibromialgię, która jest siostrą zespołu przewlekłego zmęczenia.
chronic fatigue syndrome. But the opposite of it, because pain is more important than you being fatigued.
Ale też jest jego przeciwieństwem, ponieważ ból jest ważniejszy od tego, że jesteś zmęczony.
And so he had given me that diagnosis, and really it's, we don't know what's wrong with you, so we'll call it this.
Postawił diagnozę i powiedział, tak naprawdę nie wiemy, co ci jest, więc nazwiemy to tak.
There was no cure. There was no answer. It was, if you had fibromyalgia, you had to learn to live with it.
Nie było żadnego leku, nie było odpowiedzi. Jeśli miałeś fibromialgię, musiałeś nauczyć się z nią żyć.
And we didn't want to accept that as an answer.
Nie chcieliśmy przyjąć tego za odpowiedź, to musiało być coś uleczalnego.
There had to be something curable wrong. And he said, all I can do is give you sleeping pills to help arrest at night and pain pills to cope during the day.
Lekarz powiedział, wszystko, co mogę zrobić, to dać ci leki nasenne, które pomogą ci odpocząć w nocy i leki przeciwbólowe, żebyś przetrwała dzień.
I remember for at least 2 years, between 1 and 4 in the morning, I would go to bed about 10.
Pamiętam, że przez przynajmniej 2 lata pomiędzy pierwszą i czwartą w nocy kładłam się spać około 10, a potem między pierwszą i czwartą w nocy kończyło się na tym, że szłam lub wołałam mamę, w zależności od tego, co moje ciało robiło danej nocy.
Then between 1 and 4 in the morning, Mom would always end up having, I'd have to end up going get Mom or yell for her, depending on what my body was doing that time. And I was living in this foil-covered, sterile environment with a $300 air purifier <laughs> and some distilled water in a glass jar because I couldn't drink from plastic because plastic would make me sick.
Mieszkałam w pokrytym folią sterylnym środowisku z oczyszczaczem powietrza za $300 i destylowaną wodą w szklanym słoiku, ponieważ nie mogłam pić z plastiku, bo przez plastik wymiotowałam.
And that was the sick room.
To był pokój dla chorującej.
When you're sick, a day is forever.
Kiedy chorujesz, dzień trwa wieczność. I tak wiele może potoczyć się źle w ciągu dnia, kiedy chorujesz.
And so many things can go wrong in a day when you're sick.
Ludzie mówią, wytrzymaj godzinę.
Then people say, well, you do it for an hour. An hour is a very long time.
Godzina to bardzo długo.
If you watch a clock for an hour, it is a very long time.
Kiedy patrzysz na zegarek przez godzinę, to bardzo dużo czasu. Cóż, możesz wytrzymać minutę.
Well, you can do it for a minute. I can do it for a minute. If you ever sit there, and I challenge you to get a clock out and watch the second hand go around for a whole minute, that is a very long minute.
Mogę wytrzymać minutę. Jeśli usiądziesz, rzucam ci wyzwanie, weź zegarek i obserwuj drugą wskazówkę, jak krąży przez całą minutę. To bardzo długa minuta.
I used to tell Mom I can do anything for half a second.
Zwykłam mówić mamie, że mogę zrobić wszystko przez pół sekundy, nawet nie przez sekundę, ponieważ możesz ją odmierzyć.
Not even a second, because you can measure it. Anything you can measure can be very <laughs> long.
Wszystko, co możesz odmierzyć, może być bardzo długie.
I can do anything for half a second with the grace of God.
Mogę zrobić wszystko przez pół sekundy z Bożą łaską, przez pół sekundy ufałam Bogu, a potem przez następne pół sekundy ufałam Bogu, a potem przez kolejne pół sekundy narzekałam, że bolą mnie stopy, a przez kolejne pół sekundy byłam przekonywana, więc ufałam Bogu.
For half a second, I trusted God. And then for the next half a second, I trusted God. And then for the next half a second, I complained that my feet were hurting. And then the next half a second, I was convicted, so I trusted <laughs> God. Anybody can do anything for half a second with the grace of God.
Każdy może zrobić wszystko przez pół sekundy z Bożą łaską.
Something that she taught us through all of this is how to enjoy life.
Coś, czego nauczyła nas w tym wszystkim, to jak cieszyć się życiem.
The moment, not, it didn't have to be big.
Chwilą. Nie musiała być wielka, to nie musiało być Disney World, to była chwila.
It didn't have to be Disney World. It was the moment. Mom, look at that little girl.
Mamo, spójrz na tę małą dziewczynkę, spójrz na ten uśmiech.
Look at that smile. Mom, look at that nice lady.
Mamo, spójrz na tą miłą panią. Czy to nie słodkie?
Wasn't that sweet the way the checkout girl talked to me today?
Sposób, w jaki kasjerka dzisiaj ze mną rozmawiała?
Or I sure like wearing this blue shirt.
Naprawdę lubię nosić tę niebieską bluzkę.
Just the small, little wonderful things that we all take for granted.
Takie małe, wspaniałe rzeczy, rzeczy, które wszyscy bierzemy za pewnik.
If there's anything that made it work for me, it was her laughter every day.
Jeśli jest coś, co pozwoliło mi to przeżyć, to jej uśmiech każdego dnia. Nie musiał trwać długo, ale zawsze tam był.
It might not have been for long, but it was always there.
Obrót na gorsze.
We had heard about a clinic that was specifically for people who had symptoms that didn't connect with each other.
Dowiedzieliśmy się o klinice stworzonej specjalnie dla ludzi, których objawy się ze sobą nie łączyły. Kiedy poszliśmy do tej kliniki, kiedy zaczęłam dostawać kroplówki z solą fizjologiczną, na którą byłam uczulona,
When we went to that clinic and I started getting saline IVs, which I were allergic to, and started getting saunas, I is when it all sped up, like fast forward.
kiedy zaczęłam zabiegi w saunie, wszystko szybko poszło do przodu.
Her whole muscular tone absolutely went out the door.
Jej napięcie mięśniowe całkowicie przestało działać. Byłem bardzo zszokowany, kiedy ją zobaczyłem, ponieważ kiedy ostatni raz ją widziałem, jakieś 4 lata temu, chodziła o własnych siłach i bardzo dobrze funkcjonowała.
I was very shocked when I saw her because the last time I saw her was about 4 or so years ago, and she was walking around her own power and being able to function very well. I examined her as best I could.
Zbadałem ją najlepiej jak mogłem. Nie mogłem jej podnieść i poruszać nią, ponieważ nie była w stanie tego zrobić.
I couldn't get her up and move around because she was not able to do that.
I was in a wheelchair full time.
Cały czas byłam na wózku. Nie mogłam sama jeść, nie mogłam sama się ubrać, nie mogłam sama wstać z łóżka, nie mogłam sama się wykąpać.
I couldn't feed myself. I couldn't dress myself. I couldn't get myself out of bed.
Mama i tata robili za mnie wszystko.
I couldn't bathe <laughs> myself, or Mom and Dad did everything for me.
It was a struggle to care for her like an infant and treat her like a 19-year-old young woman.
Zmagaliśmy się z tym, żeby zajmować się nią jak niemowlakiem i traktować ją jak 19-letnią młodą kobietę.
My hand had started atrophying like this, and my feet would turn inside.
Moje dłonie zaczęły wykręcać się do środka. Moje stopy wykręcały się do wewnątrz.
The doctors always commented how my feet would roll inward.
Lekarz zawsze komentował, że moje stopy wykręcały się do środka.
They're supposed to roll outward when you relax, but they had atrophied inward.
Powinny zwracać się na zewnątrz, kiedy jesteś zrelaksowany, ale one obumierały i zwijały
That's a sign of death.
And I said, Lord, I've got to know, is Nikki going to die?
się do środka. To oznaka śmierci. Powiedziałam, panie, ja muszę to wiedzieć, czy Niki umrze. Początek końca.
Chris informed me that she really wanted to go to church because there was a guest speaker that night.
Chris poinformowała mnie, że bardzo chce pójść do kościoła, ponieważ tego wieczoru był gościnny mówca.
I said, sure, go ahead, I'm here.
Powiedziałem: pewnie idź, ja zostanę.
We heard that Andrew Wommack was coming to our church, and I thought, this will be great.
Usłyszeliśmy, że Andrew Wommack przyjeżdża do naszego kościoła. Pomyślałam: wspaniale, pójdę do Andrew.
I'll just go to Andrew.
Mom took her cell phone for when I had to use the restroom because I'm close to Dad, but not that close.
Mama wzięła komórkę, gdybym musiała pójść do toalety, ponieważ jestem z tatą blisko, ale nie aż tak, i pojechała do kościoła.
And she went to church.
Andrew started out and he said, tonight I would like to talk to y'all about grace and faith.
Andrew zaczął i powiedział: dzisiaj chciałbym mówić o łasce i wierze.
And I thought, oh, good, here we go.
Pomyślałam, no fajnie, zaczynamy, znowu łaska i wiara.
Grace and faith again. How he shared the message of grace and faith was that grace was always there.
To, jak dzielił się przesłaniem o łasce i wierze, było to, że łaska była zawsze. Łaska jest zawsze obecna.
Grace is always there. And faith is the name for our response to grace.
A wiara to nazwa dla naszej odpowiedzi na łaskę.
And I'd never heard faith taught like that before.
Nigdy wcześniej nie słyszałam, żeby ktoś tak nauczał o wierze.
And 2.5 hours later, I called her and I said, Mom, I'm going to come home.
Po 2,5 godziny zadzwoniłam do niej i powiedziałam: mamo, wracaj do domu, muszę pójść do toalety, pospiesz się.
I have to use the restroom. Hurry, I've been here too long.
Andrew just got up, taught on healing, and he said, all right, anybody that's in pain, come up.
Andrew wstał, nauczał o uzdrowieniu i powiedział: jeśli kogoś coś boli, niech podejdzie.
I ran up in front of the next person in line.
Wbiegłam przed następną osobę w kolejce.
I just ran up there because I had no choice.
Wbiegłam, bo nie miałam wyboru, musiałam wracać do domu.
I had to get home. I don't know who I got in front of, but oh well.
Nie wiem, komu się wcięłam, ale cóż, powiedziałam: cześć Andrew, nazywam się Chris Oszeński, mam w domu 19-letnią córkę.
And I said, hi, Andrew, my name's Chris Oshinsky, and I have a 19-year-old daughter at home. Would you come and pray for her?
Czy mógłbyś przyjechać i się o nią pomodlić?
He said, well, sure.
And Mom brought the tape home from Andrew's teaching that Wednesday night, and I listened to it.
Odpowiedział: pewnie. Mama przyniosła do domu kasetę z nauczaniem Andrew ze środowego nabożeństwa.
When he said, progressive miracles aren't the complete will of God, I didn't get offended, but I said, you're right, because I was afraid of being instantly healed because of where I was mentally.
Wysłuchałam go, kiedy powiedział: stopniowe cuda nie są kompletną Bożą wolą. Nie zgorszyłam się, ale powiedziałam: masz rację. Ponieważ bałam się natychmiastowego uzdrowienia ze względu na to, w jakim miejscu byłam mentalnie.
Even though I knew God wanted to heal me, and I did want to be healed, don't get me wrong,
Chociaż wiedziałam, że Bóg chce mnie uzdrowić i sama chciałam być zdrowa, nie zrozum mnie źle, ale to wszystko trwało tak długo.
but it had gone on for so long. And he said, you know how you're saved by grace through faith?
Powiedział: jesteś zbawiony z łaski przez wiarę, rozumiałam to, ale jesteś też uzdrowiony z łaski przez wiarę.
I understood that. But you're also healed by grace through faith. And Jesus died on the cross 2,000 years ago.
Jezus zmarł na krzyżu 2000 lat temu.
And he did it, and he healed you then with his blood.
Zrobił to i wtedy uzdrowił cię swoją krwią.
And all you got to do is take it and say, it's mine.
Wszystko, co musisz zrobić, to wziąć to i powiedzieć: to jest moje.
He just wants you healed because he loves you.
On chce, żebyś był zdrowy, ponieważ cię kocha.
And I heard that and I thought, that's right.
Usłyszałam to i pomyślałam: racja.
And I said, Mom, that was good.
Powiedziałam: mamo, to było dobre, naprawdę cieszę się na dzień
I'm really excited about tomorrow.
And I absolutely knew that if Nikki could get a hold of this message and have the understanding that was in my heart, she would be healed.
jutrzejszy. Byłam absolutnie przekonana, że jeśli Niki złapie się tego przesłania i będzie miała zrozumienie, które było w moim sercu, zostanie uzdrowiona.
One of the standard conversations Nikki and I had for about 2 or 3 weeks before that was, Nikki, if you can just make your legs fall off of that chair so I can see your feet hit the floor, it sure would make Dad feel good.
Jedną ze standardowych rozmów, jakie prowadziliśmy z Niki jakieś 2-3 tygodnie wcześniej, było: Niki, jeśli tylko sprawisz, że twoje nogi spadną z tego krzesła, żebym zobaczył, jak uderzają o podłogę, sprawisz, że twój tata będzie zadowolony.
And she'd always say, Dad, I'm trying.
Zawsze odpowiadała: tato, staram się, staram się, tato.
I'm trying, Dad. And they never hit the floor.
Ale nigdy nie uderzyły o podłogę.
So the next day, Andrew was going to come over with my pastor, Pastor Rich.
Następnego dnia miał przyjechać Andrew z moim pastorem, pastorem Richem. Obiecana chwila.
Andrew Was going to come in just a few hours and it was all going to be over.
Andrew miał przyjechać w ciągu kilku godzin i wszystko miało się skończyć.
Every promise that God had made to us was about to come to pass in a moment, in just a moment.
Wszystkie obietnice, które mieliśmy od Boga, miały się za chwilę spełnić. Już za chwilę. Kiedy Andrew przyjechał do naszego domu, wszedł bardzo nonszalancko i spokojnie.
When Andrew got to our home, he walked in very nonchalantly and calmly.
He came in and Nikki was laying there, just, totally bedridden.
Wszedł, a Niki leżała przykuta do łóżka.
And he said, "Hi, Nikki, my name is Andrew, and I believe you're going to get healed today.
Powiedział: cześć Niki, mam na imię Andrew i wierzę, że dzisiaj zostaniesz uzdrowiona.
And I looked at him and I said, "I do too."
Spojrzałam na niego i powiedziałam: ja też.
And I was like, if I could have gone like that, I would have.
Gdybym mogła, zamknęłabym sobie usta rękami, nie mogłam uwierzyć, że to powiedziałam.
<laughs> I can't believe I just said that. But I knew I was going to get healed.
Ale wiedziałam, że zostanę uzdrowiona.
And Andrew asked the question, which he had asked everybody.
Andrew zadał pytanie, które zadaje wszystkim.
He said, "Do you have pain in your body?"
Czy boli cię ciało?
And she said, yes.
Odpowiedziała tak.
And he said, if it left, would you know it?
Czy gdyby odszedł, wiedziałabyś o tym?
I thought in the back of my mind, I don't remember what it's like not to hurt.
Pomyślałam, nie pamiętam, jak to jest, kiedy nic nie boli.
I sure hope I know what it feels like when it leaves, but I'm not sure that I will.
Mam nadzieję, że poznam uczucie, kiedy odejdzie, ale nie jestem pewna.
He prayed for her and then asked her if the pain had left.
Pomodlił się o nią. A potem zapytał ją, czy ból odszedł.
Next thing you know, Nikki's saying, yeah, feels better, except my neck.
Chwilę potem Niki odpowiedziała, tak, czuję się lepiej poza moją szyją.
Andrew didn't know she fell out of a wheelchair the week before and got whiplash.
Andrew nie wiedział, że tydzień wcześniej spadła z wózka i doznała urazu szyi.
He said, oh, that's just the devil. He's a pain in the neck.
Powiedział, o, to tylko diabeł, on jest takim bólem w szyi.
So he rebuked it and it went away. And he said, "Well, get up and move around and see if it's gone.
Zgromił go i odszedł.
And I went to get up.
Powiedział, wstań, poruszaj się i zobaczymy, czy odeszło.
Nikki's laying on her back.
I zaczęłam wstawać.
She goes,
She just shook all over her body.
Niki leżała na plecach i zaczęła się trząść. Trzęsło się całe jej ciało, nic
Nothing was working.
He goes, "What's wrong with you?"
się nie działo. Zapytał, co jest z tobą nie tak.
<laughs>
and he said, well, we just have to pray about that.
Powiedział, po prostu musimy się o to pomodlić, tylko tyle.
That's all there is to it.
And he knelt down beside my chair and he said, "Well, can I pray for you?"
Uklęknął przy moim krześle i zapytał, czy mogę się o ciebie pomodlić?
I said, "Yeah, pray for you."
Tak, możesz się o mnie pomodlić.
And he sat her up.
Posadził ją i kiedy ją posadził, zaczęła płakać i zawodzić z samego wnętrza siebie, tak jak jeszcze nie słyszałam, żeby płakała.
When he sat her up, she began to cry and wail from her belly, from her innermost being, like I had never heard her cry before.
And I checked out in the spirit.
Sprawdziłam to w moim duchu.
This time I walked up to Jesus.
Tym razem to ja podeszłam do Jezusa, a nie Jezus do mnie.
Jesus didn't walk up to me. I saw myself walking up to him.
Zobaczyłam, jak do Niego podchodzę. Ciekawe, co?
Interesting, huh?
Wyciągnął swoje ręce i zerwał ze mnie skórę, warstwa po warstwie.
He took his hands and he peeled away my skin, layer by layer. He got all the way down to my feet, and when he got to my feet, and he was like throwing away this dead skin.
Kiedy doszedł do moich stóp, zaczął odrzucać tę martwą skórę.
He rebuked pain in the name of Jesus.
Zgromił ból w imieniu Jezusa.
He spoke strength to her body.
Wypowiedział siłę w jej ciele. Poczułam się tak silna fizycznie,
I felt so physically strong that I pushed Andrew out of the way.
że odepchnęłam Andrew z drogi.
She took one hand on the covers and threw it back.
Położyła rękę na kołdrze i odrzuciła ją.
She took her other arm and went straight across Andrew's chest, and at the same time kicked with her feet to get those covers off.
Drugą rękę położyła na piersi Andrew i jednocześnie nogami zrzuciła kołdrę.
And those little legs came swinging off of that pallet, and they hit the floor.
Te drobne nóżki zsunęły się z łóżka i dotknęły podłogi. I cały dom eksplodował, zaczynając od mamy.
And the whole house exploded, <laughs> starting with Mom.
I was At the other end of the room, screaming and jumping and just rejoicing.
Byłam na drugim końcu pokoju, krzyczałam, skakałam, cieszyłam się.
That was awesome, but it felt so normal.
To było wspaniałe, ale wydawało się takie normalne.
Happened like that. I was shaking.
Stało się od tak.
My muscles were going, what are you doing?
Trzęsłam się, moje mięśnie wołały, co ty wyrabiasz, ale zrobiłam to i byłam w
But I did it, and I was able to do it.
And she got halfway across the living room, and Andrew and Pastor Rich were there.
stanie to zrobić. Przeszła przez pół salonu. Był tam też Andrew i pastor Rich.
And she looked at Andrew and she said,
Spojrzała na Andrew i
I don't want to
and I don't want to
powiedziała,
shake anymore
shake anymore
nie chcę się też
either.
either.
trząść.
<laughs> I was mad at that point.
W tym momencie byłam wściekła.
He had prayed righteous indignation in me.
And he laughed, and he put his hands on her and he said, in the name of Jesus, body, you be still.
Andrew modlił się o święty gniew we mnie. Zaśmiał się, położył na nią swoje ręce i powiedział, w imieniu Jezusa ciało, uspokój się.
And I walked as smooth as day to Mom.
Podeszłam do mamy jak po sznurku.
Oh, Mom.
Powiedziała, och, mamo, tak łagodnie i spokojnie.
Just as still and as peaceful. It was an incredible moment.
To była niesamowita chwila.
And all I could do was thank God for changing our hearts that we could receive him.
Wszystko, co mogłam zrobić, to dziękować Bogu za to, że zmienił nasze serca, abyśmy mogli Go przyjąć. Od tamtej chwili nie przyjęłam ani jednego zastrzyku na alergię, nie brałam żadnych poważnych leków, nie miałam żadnych zabiegów u kręgarza.
Since then, I have not had one allergy shot. I have not had any major drugs. I have not had a chiropractic adjustment.
Jestem całkowicie uzdrowiona.
I'm completely healed.
Oryginalny Boży zamysł.
And I love that over and over when God would speak to me when I was sick, it was never about not being sick.
Kocham to, że za każdym razem, kiedy Bóg mówił do mnie, kiedy byłam chora, nigdy nie mówił o niebyciu chorą.
It was always about who he had really called me to be and what he had for me, apart from all that.
Zawsze mówił o tym, na kogo mnie powołał i co dla mnie ma, niezależnie od tej całej choroby, ponieważ kiedy mnie zaprojektował, on nie wiedział o fibromialgii, nigdy nie zobaczył wypadku samochodowego, on nigdy nie zobaczył nadwrażliwości na środowisko, wózków inwalidzkich czy rozczarowań.
Because when he designed me, he never knew about fibromyalgia. He never saw the car wreck. He never saw environmental sensitivities or wheelchairs or disappointments. None of that was supposed to be in the story.
Żadnej z tych rzeczy nie miało być w tej historii.
And so over this time, he showed me what his original story was for me.
W tamtym czasie pokazał mi, jaka była jego oryginalna historia dla mnie.
And that was my family, and also to teach other women how to love their families.
Była nią moja rodzina, a także uczenie innych kobiet, jak mają kochać swoje rodziny.
If I had stayed full force into teaching others about healing, it would be wonderful, and I still do, and it is a great honor and a privilege to have the right to speak about that.
Gdybym skupiła się z całą mocą na nauczaniu innych o uzdrowieniu, to byłoby wspaniałe. Nadal się tym zajmuję i to jest wielki zaszczyt i przywilej mieć prawo do mówienia na ten temat.
But if I don't let it be married with the original design of my Creator, I would not be a whole person.
Ale jeśli nie połączyłabym tego z oryginalnym zamysłem mojego Stwórcy, nie byłabym kompletna. Moje życie nie dawałoby aż takiej satysfakcji.
My life would not be nearly as fulfilling. And so part of what is burning in me is to tell people that regardless of what part of your life is fallen and not in the original design of your Creator, when you get free of that and away from that and you step into what God has for you, look and ask him what the original design is, and don't stay there only celebrating freedom from what was never supposed to be, because I wouldn't have looked past that and I wouldn't have been a whole person.
Tak więc częścią tego, co płonie w moim wnętrzu, to mówienie ludziom, niezależnie od tego, jaka część twojego życia się rozpadła i nie znajduje się w oryginalnym zamyśle twojego Stwórcy, kiedy się od tego uwolnisz, odsuniesz i wejdziesz w to, co ma dla ciebie Bóg, pytaj Go o to, jaki jest oryginalny zamysł i nie zatrzymuj się tylko na świętowaniu wolności od czegoś, co miało się nigdy nie wydarzyć, ponieważ gdybym nie spojrzała ponad to, nie byłabym kompletna.
This isn't a story about something that happened to me almost 17 years ago.
To nie jest historia o czymś, co przydarzyło mi się prawie 17 lat temu.
God's still writing it, and the whole story is awesome.
Bóg nadal ją pisze i cała historia jest wspaniała.
So thank you.
Dziękuję.